Czasy, w których wizytówkowa strona internetowa mogła skutecznie pozyskiwać klientów, już dawno minęły. Tysiące stron internetowych, nawet tych wykonanych bardzo profesjonalnie i atrakcyjnych wizualnie, zaginęły w otchłaniach internetu i nie generują praktycznie żadnego ruchu. Sprowadza się to do tego, że jedyną osobą, która zarobiła na stronie internetowej, jest programista, który ją wykonał. Jeśli chcesz dowiedzieć się, czym jest marketingowa strona internetowa i dlaczego Twoja firma jej potrzebuje, zapraszam Cię do oglądania. Strona internetowa jest nieprzerwalnie podstawowym elementem, o który należy zadbać, chcąc rozwijać swoją firmę. Niemniej jednak jej stworzenie powinno zostać dokładnie przemyślane i ujęte w całościowej strategii rozwoju biznesu. Prześledźmy, jak z perspektywy klienta wygląda poszukiwanie dla siebie konkretnego produktu lub usługi. Potencjalny klient, szukając rozwiązania swoich problemów lub odpowiedzi na swoje pytania, trafia na stronę kilku lub kilkunastu firm. Pytań i wątpliwości, które pojawiają się na tym etapie, może być bardzo wiele, mogą to być m.in. Czy to produkt lub usługa, której potrzebuję? Jakich rezultatów mogę się spodziewać i czy to rozwiąże mój problem? Czy jakie są koszta danego rozwiązania? Poszukując odpowiedzi na swoje pytania, potencjalni klienci trafiają na strony internetowe różnego typu. Pierwszym typem strony internetowej jest strona wizytówka, która zawiera opis firmy, dane kontaktowe, być może mapę dojazdu, ale nie odpowiada na żadne pytania potencjalnego klienta, które miałyby skłonić go do zakupu czy skorzystania z oferty. Drugim typem jest typowa strona firmowa, która zawiera przypadkowe treści, grafiki i elementy, które nie mają za zadanie doprowadzić do konwersji. Trzecim typem jest marketingowa strona internetowa, która odpowiada na pytania i wątpliwości klienta i prowadzi go za rękę do podjęcia kontaktu lub dokonania zakupu. Pierwsze dwa typy stron internetowych uniemożliwiają skuteczną sprzedaż i w żaden sposób nie są w stanie doprowadzić do pozyskiwania większej ilości klientów i rozwoju firmy. Prowadzenie działań marketingowych i pozyskiwanie ruchu na strony internetowe tego typu będzie bardzo nieskuteczne, a przy okazji bardzo kosztowne. Odpowiedzią na takie nieskuteczne rozwiązania, tworzone głównie przez programistów, którzy oczywiście mają odpowiednie kompetencje, aby dostarczyć wysokiej jakości techniczną stronę internetową, ale nie mają pojęcia o sprzedaży i marketingu, są marketingowe strony internetowe. Tego typu strony internetowe prowadzą klienta za rękę przez cały proces zakupu, są idealnie przygotowane pod wysoką konwersję, są prawidłowo zoptymalizowane pod kątem SEO, a dzięki swojej skuteczności zmniejszają koszty działań marketingowych. Tak więc wykonanie marketingowej strony internetowej to głównie czynności poprzedzające faktyczne kodowanie strony.
Proces wykonania marketingowej strony internetowej to nie tylko zamiana koncepcji w kod, ale złożony proces, którego każdy etap przekłada się na finalny efekt i skuteczność stworzonego rozwiązania. To, czy strona internetowa będzie dobrze wyglądać, zależy głównie od jej designu i prawidłowego wdrożenia przez web dewelopera, ale to, czy będzie można ją nazwać marketingową stroną internetową i czy faktycznie przełoży się ona na sprzedaż, zależy od szeregu dodatkowych czynności. W naszej agencji każdy projekt dzielimy na 5 etapów. Pierwszym etapem, jeszcze przed podjęciem oficjalnej współpracy, jest niezobowiązująca konsultacja, w czasie której możemy dokładnie ocenić potrzeby klienta, poznać jego oczekiwania i ustalić, jaką funkcję strona internetowa będzie pełniła w lejku marketingowym firmy. Na kolejnym etapie przeprowadzamy dokładną analizę firm konkurujących w danej branży i wspólnie z klientem modelujemy ścieżkę zakupu, jaką przechodzą klienci przed dokonaniem konwersji. Etap trzeci to etap, na którym musimy wznieść się na wyżyny kreatywności. Tworzymy wstępną koncepcję strony, do której następnie tworzone są treści i opracowywany zostaje projekt graficzny spójny z identyfikacją wizualną firmy i przyjętymi założeniami. Na podstawie opracowanego projektu graficznego strona internetowa wdrażana jest do życia. W czasie budowy dbamy o najdrobniejsze szczegóły zawarte w projekcie strony. Strony internetowe budujemy w taki sposób, aby klient mógł samodzielnie nimi zarządzać i edytować je. Ostatnim etapem jest optymalizacja strony internetowej pod kątem szybkości działania oraz SEO. Prawidłowa optymalizacja nowej strony internetowej, a także utworzenie i przesłanie mapy witryny pozwoli na prawidłowe zaindeksowanie się strony w wyszukiwarce. Dzięki dokładnie przemyślanemu procesowi współpracy stworzona w ten sposób strona internetowa będzie przekładać się w dużej mierze na sprzedaż i dalszy rozwój firmy. Jeżeli do tej pory myślałeś, że wizytówkowa strona internetowa stworzona przez programistę jest wystarczająca, mam nadzieję, że jesteś świadom wszystkich zalet i konieczności posiadania marketingowej strony internetowej. Wiesz już, czym cechują się marketingowe strony internetowe, czym się wyróżniają i w jaki sposób są przygotowywane. Niestety, większość dostępnych w sieci stron internetowych nie powstała zgodnie z tymi zasadami. Zarówno brak strony internetowej, jak i strona wątpliwej jakości, niedostosowana do lejka sprzedaży i procesu zakupu w Twojej firmie, to częsty powód, przez który firmy nie pozyskują klientów lub ich pozyskanie jest bardzo drogie. Nigdy nie było lepszego i ważniejszego momentu, aby zainwestować w marketingową stronę internetową. Jeśli chcesz mieć marketingową stronę internetową, która zwiększy sprzedaż i pozwoli Ci rozwinąć firmę, zapraszamy do skorzystania z bezpłatnej konsultacji. Konsultacja pozwoli nam poznać Twoje potrzeby, oczekiwania, a także charakter firmy, o którą postanowiłeś zadbać. Jeśli ten materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, a także kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco. Ja tymczasem dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!